Platforma Audytorzy JZP jest to inicjatywa pracodawców RP, którą poparła grupa firm audytorskich badająca sprawozdanie finansowe jednostek zainteresowania publicznego. Jest to świetny pomysł, ponieważ jest to miejsce, gdzie my, firmy audytorskie, możemy się spotkać, rozmawiać i dyskutować o naszych problemach i reprezentować jeden głos w sprawach, które dotyczą firm audytorskich. Dzisiejsze spotkanie wspaniałe. Rozpoczęliśmy dialog, publiczny dialog między audytorami, biegłymi rewidentami, firmami i regulatorem. Dzisiaj wybrzmiewa to na naszej konferencji, jak wiele jest dysproporcji, różnic pomiędzy zawodem naszym, zawodem biegłego rewidenta, który wykonujemy w Polsce, a rozwiązaniami, które są w innych krajach Unii Europejskiej. My się nie chcemy różnić tymi rozwiązaniami, bo to uderza w przedsiębiorców, to uderza w nas. Zawód biegłego rewidenta jest zawodem publicznego zaufania. Jest to zawód, który stoi na straży bezpieczeństwa obrotu gospodarczego. Realizujmy go wspólnie tak, żeby żadne restrykcje, które nas odróżniają od innych krajów, nie uderzały w jakość wykonywania naszego zawodu. My chcemy dbać o jakość, chcemy się czuć bezpiecznie i wolni, a czarna lista to czarny kubek.